W tym tygodniu Sejm wyrzucił do śmietnika projekt Stop Aborcji. Projekt, który miał zapobiec temu, żeby dzieci nienarodzone, zabite przez własne matki, były wyrzucane do śmietnika, wrzucane do toalet, spuszczane do ścieków, zakopywane w ziemi. Ale posłowie zdecydowali, że ten projekt należy wrzucić do śmieci. Nie interesuje ich los dzieci, które z rąk własnych matek giną tysiącami każdego roku w Polsce. Ostrożne szacunki pozwalają stwierdzić, że skala przestępczości aborcyjnej to nawet trzydzieści tysięcy dzieci mordowanych przez własne matki każdego roku. Te dzieci właśnie, tak jak powiedziałam, są zgodnie ze wskazówkami przekazywanymi przez organizacje, które sprzedają pigułki poronne, pośredniczą w ich sprzedaży. Te dzieci są wyrzucane na śmietnik w torebkach foliowych, szczelnie owiniętych, żeby krew się nie wylewała. Te dzieci są spuszczane w toaletach, jeśli się jeszcze mieszczą, zależy, czy w jak późnym momencie ciąży ta aborcja została dokonana. Te dzieci są wpakowane do worków na śmieci i kartonów i zakopywane w ziemi, tak żeby nikt się nie zorientował. Ale to wszystko niepotrzebne. Ta cała ostrożność jest potrzebna nie kobiecie, która morduje własne dziecko, bo ona w świetle polskich przepisów w ogóle nie popełnia przestępstwa. Te środki ostrożności, to dbanie o to, żeby krew się nie wylewała, spuszczanie tych zwłok w toalecie, to jest potrzebne mafiom aborcyjnym, to jest potrzebne osobom, które zarabiają na tym, że sprzedają tym kobietom pigułki poronne, bo one teoretycznie mogłyby być ukarane, te osoby, które sprzedają pigułki poronne. Dlatego właśnie doradzają bardzo pieczołowicie kobietom, jak mają spakować zwłoki swoich zamordowanych dzieci, czego nie mówić policji, czego nie mówić lekarzom, kiedy trafią na przykład z krwotokiem do szpitala. Nie mówić, skąd mają pigułki. Mówić, że same sobie je kupiły, znalazły, nikt nie brał w tym udziału. Najważniejsze jest to, żeby ochronić mafie aborcyjne. I polskie prawo w tej chwili chroni mafie aborcyjne. Fakt, że kobieta nie popełnia przestępstwa, zabijając swoje nienarodzone dziecko, prowadzi do ogromnych utrudnień w ściganiu przestępców aborcyjnych. Chcieliśmy to prawo zmienić, chcieliśmy, żeby dziecko przed narodzeniem było chronione, żeby miało pełne prawo do życia, ale posłowie wyrzucili ten projekt do kosza. Projekt, pod którym podpisało się sto trzydzieści tysięcy polskich obywateli. No cóż, e, dzieci dalej będą zabijane, dzieci będą zabijane przez własne matki, a pieniądze na tym będą zarabiały mafie aborcyjne. A my dalej będziemy walczyć, pokazywać prawdę o aborcji, e, będziemy, kiedy to tylko możliwe, działać w kierunku ukarania przestępców aborcyjnych. Dziękujemy za pomoc w zbiórce, dziękujemy za wszystkim, którzy się angażowali w pracę nad tym projektem. Walczymy dalej.